Hej kochani, jak tam? Czujecie się przejedzeni? To czas na detoks, po którym poczujecie się lekko i przyjemnie. I dziś podzielę się z Wami kilkoma radami, jak go bezpiecznie wykonać. Po pierwsze, postaw na warzywa i owoce. Spróbuj przez jeden dzień jeść tylko je. Dzięki błonnikowi oraz witaminom i składnikom mineralnym świetnie pomagają one w pozbyciu się zalegających resztek pokarmowych. Najlepiej sprawdzą się jabłka, owoce cytrusowe, pietruszka i wszystkie zielone warzywa. Ponadto zainspiruj się dietą wegańską, a może bardzo Ci podpasuje, już na stałe przerzucisz się na taki tryb życia? Przez jeden dzień pij tylko koktajle na bazie owoców i warzyw, które są pyszne i kolorowe, co jeszcze bardziej zachęca. W tym dniu zrezygnuj z aktywności fizycznej i spróbuj się zrelaksować. Dobrze jakby to był na przykład weekend. Dajcie znać, czy chcielibyście film z moimi ulubionymi przepisami na takie koktajle. Możesz także przez 3 dni jeść dania opierające się głównie na kaszy jaglanej, która ma działanie odkwaszające. Powiem Wam, że moja znajoma zrobiła sobie taki detoks jaglany i po nim całkowicie zmieniły jej się smaki. W ogóle nie miała ochoty na niezdrowe jedzenie, więc jest to fajna alternatywa, jeśli czujesz, że nie podołasz na samych warzywach i owocach. W czasie detoksu powinieneś dużo pić. Polecam szczególnie napary ziołowe, takie jak pokrzywa, koper włoski, rumianek czy zwykła zielona herbata, które wspomagają trawienie i oczyszczają nasz organizm z toksyn, a przecież właśnie o to nam chodzi w tym całym detoksie. A aby nie zapomnieć o regularnym piciu, przygotuj sobie duży dzbanek wody z cytrynką i postaw w widocznym miejscu. Jednak żaden detoks nie przyniesie spektakularnych efektów, jeśli nie przygotujesz się do niego odpowiednio, a zaraz po nim nie rzucisz się znowu na jedzenie. Zacznij przestrzegać podstawowych zasad na co dzień. Jedz mniejsze porcje, więcej zieleniny, unikaj tłustych potraw i sosów na bazie tłuszczu. Poza tym wiecie, że do wakacji pozostały już tylko 2 miesiące, więc może być to większa motywacja do mocnego zadbania o siebie. A jeśli chcielibyście zobaczyć, jak ja robię sobie taki jednodniowy detoks, to nagrałam już taki film. Sprawdźcie! I to wszystko na dziś. Koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz komentarz, bo wiele to dla mnie znaczy i widzimy się już za tydzień. Do zobaczenia!
My own, and I'm feeling sexy. I'm gonna let it all go. I wanna go crazy. See you staring with those big brown eyes. I feel you following me side to